Siemaneczko widzowie, w dzisiejszym odcinku robimy zarąbisty slajd, slajd z Gabryś Pro, przywitaj się.
Hejko, heja.
No i z tym gniotkiem. No więc Ga- Gabryś Pro, możesz przechodzić i będzie slajdzik, zapraszamy, kopaj.
Stópką!
No, ło, ale to poszło, poczekajcie, powtórka, powtórka dla was widzowie. Nasz gniotek też się wita, siemanko, oj, oj. No i patrzcie, patrzcie, patrzcie. Oj, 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 taga baga luga, tabaga luga. Jo, ale to było mocne. Widzowie, napiszcie, czy podoba wam się taki slajdzik. I zrobimy jeszcze habosz. Babosz. Slajdzik, o kur... O kurczaczek. No trochę się o, polało, ale to był nasz zarąbisty slajd. Widzimy się w następnym.